Cześć. Spróbujemy naprawić szczotkę do odkurzacza Smart Adaptive. To jest popularna usterka, przestaje działać, prawdopodobnie przewód jest złamany. Torx T10. Podobno są różnej długości śruby, trzeba uważać. Na razie wszystkie są jednakowe. Te dwie pozwalają na odjęcie kółek. Faktycznie. Ok. Być może te będą krótsze. Takie same. O, te z przodu są krótsze. Tu trzeba to podważyć. Jest. I z drugiej strony tak samo. Ok. To może być płaski śrubokręt, nie musi być żadna penseta. Ok. I kolejne śruby. Krótkie. O kurczę. Tu były dwie dłuższe, dwie krótsze. No, z przodu są krótkie, z tyłu są długie, to widać. Ok, wyjmijmy szczotkę. I po tej stronie jest jeszcze jeden wkręcik schowany. Dobrze schowany, bo to się trzyma cholernie. Dzień dobry. Długi. I teraz najgorsza część zabawy. Trzeba siłą tu. Tak. Trochę siłą i trochę sprytem rozdzielić, żeby tego nie zniszczyć.
Ok. O, całkiem przyjemnie poszło. Dobra, to ja sobie pójdę teraz troszeczkę na kompresor i za chwilę wracam. No, tak wygląda po przedmuchaniu kompresorem. Jak widać, tego kurzu całego się pozbyłem. Wygląda prawie jak nowe. Jak ktoś nie ma kompresora, to nawet gdzieś tam w bloku można suszarką do włosów chociażby przedmuchać z przeżonym powietrzem, starym dezodorantem. Może lepiej nie, ale powietrzem. I okej. Dalej ja skręcamy. Okej, ja mam takie przewody. Biały, czarny. Inni mogą mieć czerwony, czarny. Który przewód jest który, od razu wiadomo. Biały zmienia się na czerwony. I są gdzieś one złamane. A, okej. Proszę bardzo. Tu jest usterka. Tu jest usterka. Nowa oryginalna szczotka do tego modelu T30 kosztuje na Allegro 400 zł. Według recenzji wcale nie jest oryginalną, także tym bardziej warto to spróbować naprawić. Ok, ja sobie to pozwolę rozłączyć. Nie idzie to zbyt łatwo. Mogę to odciąć, a potem ponownie sobie połączę to. Ok, potem się połapać. Kurczę. Dobrze, że film mam. Dobra, próbujmy dalej. Przewody są tutaj ukryte. No, będzie trzeba rzeźbić. Żeby to zrobić, będzie trzeba rzeźbić. Tu trzeba będzie sobie to brutalnie wyrwać. Przewód się łamał dokładnie w tym miejscu. O, gdzieś tam fokus sobie krąży. Nic z niego. No cóż, szczotka i tak nie działa. Bardziej nie popsuje. O, okej. Tyle mi wystarczy, żeby tam się dolutować. Byłoby dobrze, żeby to plastik powyrywany przeze mnie nie odstawał, tak jak w tej chwili. No to tapeciak do ręki. Mówi, i tak szczotka nie działa, bardziej już nie zaszkodzę.
Ok. Podejrzewam, że ten biały przewód jest ułamany, to i czarny też jest na wosku wiszący. I takie połączenie to raczej nie jest na tego samego przewodu, nie jest na długą metę. Z tego powodu, że on jest i tak osłabiony. A jak go zlutuję, będzie bardziej sztywny. Sztywniejszy będzie. Ok. Ja z ciekawości mogę sprawdzić, czy ta szczotka działa. Podłączę sobie do niej zasilacz. Taki po prostu z zewnątrz. Ja mam tutaj laboratoryjny zasilacz. Ok. Szczotka jest sprawna elektrycznie. No to tak. Teraz sobie weźmiemy trochę tutaj porządku, narzędzia na bok. I będzie lutowanie. Trochę gumy z EPDM-u, co by sobie maty ESD nie poniszczyć. Gąbeczkę zmoczyć. Nawilżyć. Przewód strasznie sztywny w tym miejscu jest. Byłoby dobrze go całego wymienić na jakiś fajniejszy. Delikatny. No, przewód jest dziadowski moim zdaniem. A czarny? No, dziwo czarny się trzyma. Zostawię go. I się rozbiła dość szybko, najwyżej do tego wrócę przy kolejnej awarii. Ciężko jest tutaj obrać ten przewód. Żadnego dojścia tu nie ma. Ok, jest. Przydałoby się cynę przygotować i lutownicę włączyć. Cynę jakąśkolwiek. O, widzicie, zwykła cyna. Jakiś topnik. Ja mam taki, ale może być cokolwiek, kurczę, no byle posmarować, no. Nie ma co lutować bez topnika, a ten topnik sam w cynie to raczej nie wystarczy.
Dobra. Przewód się średnio lutuje. Jest pobielany, a mimo wszystko się średnio lutuje. Więc tym bardziej bez topnika to tylko smarki, gluty powstaną. Przydałoby się to czymś zaizolować, nie? Najlepsza by termokurczka była. Akurat tak się składa, że kawałek jakiś tu leży. Troszeczkę ciepła. Oczywiście zapalniczka też wystarczy. Ok. No i to byłoby na tyle. Teraz poskładać. Jak to było? Jakoś to było. Najpierw przewody, potem... Okej. Najpierw przewody, tak jest. Najpierw przewody. A może da się to jakoś tak troszeczkę usprawnić na przyszłość. Jeszcze jedna rzecz. Ja sobie tutaj zobaczę, gdzie jest plus, gdzie minus, żebym mógł przetestować. Czyli teraz sobie po prostu zrobię takie, o, małe zwarcie. Czyli tu jest minus w tym miejscu. Z tej strony jest minus. Zgadza się, tu jest minus. Tu mamy minus w tym miejscu, a tu jest plus. Gdyby ktoś pytał. Po lewej minus, plus po lewej, po lewej plus. Plus, czyli biały. Zgadza się. No i teraz sobie sprawdzę to. Tu można nawet na upartego wago zastosować. I te przewody są sztywne. Te są dużo bardziej elastyczne. Czyli takie być może celowe. No, ciekawe, że te przewody są fajne, elastyczne, a te są sztywne.
O, to jest topnik z AliExpress, jakby ktoś pytał. Za kilka złotych. Zaraz sprawdzimy, czy w ogóle działa. Strzykawka, kurczę, jak armata. Igła. No nie działa. No, dobra jest. W sensie, że nie działa, nie chciał się nawet wycisnąć. A tak, o porządek zadbać, byłoby fajnie. No i lutowanie. No topnik jako topnik działa i nawet dobrze. No ładnie. To nie nad płytką, bo jak kropla cyny spadnie na tą płyteczkę, to może być, no właśnie, może być problem. Swoją drogą to jest całkiem zaawansowana elektronika. Czyli tu jakiś fajny MOSFET, pomiar prądu, no, mikrokontrolery, jakaś przetwornica, stabilizator LDO, zwykłe diody, ładny kondensatorek jeszcze tutaj, no. Tu jest encoder. Fajnie. Nie ma lipy. Nie ma lipy. Taka zaawansowana elektronika przy silniczku. Co prawda on wykrywa przeciążenie, więc w sumie czemu nie? Nie pokazałem na filmie, że silnik już nie działał na tym przewodzie, ale było widać ewidentnie, że przewody były przełamane. Białe. No to sobie założę taki cokolwiek, taki izolator. Ok. Tu są takie dziureczki od tych fabrycznych złączek zaciskanych. Co by to nie próbowało się kiedyś jakoś tak ze sobą zewrzeć, to tak to zrobimy. Ok. No i co? To samo co na początku filmu, tylko w odwrotnym kierunku, czyli składanie. To już sobie pozwolę przykręcić. Sprzęgło na minimum i najlepiej się nie śpieszyć. Dobra, sprawdźmy, czy to się kręci. Plus po prawej, minus tutaj. Postawię sobie mniejszy prąd, ewentualnie, żeby nie spróbować tutaj zrobić jakieś lipy.
No nie, to w ogóle prądu nie bierze. 29 V i 330 mikroamperów, tak. Miliamperów. Nie mikro. Składać. Składać i nie gadać. To jest filtr, nie? To go zakładamy u góry. Jakoś tu się powinien trzymać. Na tych drucikach. Krótko. Żeby tak wszystko złożyć tak jak było, cholera. O niczym nie zapomnieć. Gdzieś to było jakoś. Okej. No i tak. Kierownica jest niepotrzebna. Kolejność taka. Dobra. Dzieci w domu. Więc jest wesoło. Przerywniki takie. Pstryk. Bałagan. Bałagan nie pomaga. Krótka jest gdzie? Z przodu. W sensie z tej strony. A widać to po głębokości gwintu. Dobra, i długa jest z tyłu. Aha, zostały mi tak. Zostały mi długie dwie, to są do kółek. I zostały mi dwie krótkie i jedna dłuższa. Ok, czyli dwie krótkie idą tutaj, w środku. Jedna długa jest schowana pod tą szczoteczką.
Wyglądają jak nierdzewne, ale jednak to zwykły metal. Ok. To przycisnąć. Trzyma się. No i co? Tu jest jakiś wynalazek, ponieważ są tu jakieś sprężyny, którym się nie przyjrzałem. Ale wygląda, że to jest tak złożone. Niespecjalnie inaczej chcę to wejść. Dzieci w tle przeżywają. O cholera. Zapomniało się o takim fajnym czymś. Czy to się czymś różni prawe, lewe? O, jedno urwałem, widzicie? Za dużo siły. I to się różni od siebie, kurczę. To się różni. Minimalnie się różni. Nie wiem, jak powinno być. Nie wiem, jak to powinno być, ale udało się. Tu jest taki mały wypustek, który jest niesymetryczny. No, popsułem, ale działa. Tak się nie da temu bardziej zaszkodzić, no nie? Sprężynka. I ostatnia śrubka, wkręcik. Dobra, wkładam szczotkę. Turbo szczotkę. Włożona. I ostatni test. Przewody. Plus jest z prawej strony. Teraz działa. No, to już wiecie, jak to naprawić. Dzięki.